Docenia mnie, bo dostarczam to, co trzeba, tam, gdzie trzeba. Danon ale pitny do zadań specjalnych.
Problemy ze stawami mają różne przyczyny. Rano wynikają z zastania, wieczorem z przeciążenia po całym dniu. Opokan Artro korzystnie wpływa na maść stawową, wspomagając sprawność ruchową bez względu na porę dnia i nocy. Opokan Artro. Sprawne stawy przez całą dobę.
Asystor Slim to system odchudzania dwufazowego. Tabletki na rano spalają tkankę tłuszczową i ograniczają wchłanianie węglowodanów. Tabletki na wieczór zmniejszają apetyt, przyspieszają metabolizm w nocy i odchudzanie jest skuteczne. Chudnij z Asystorem rano i wieczorem.
Kółki z Wawelu.
Uszczypliwe raczki z Wawelu.
Uwodzące fistaszkowe z Wawelu.
Poruszające, orzeźwiające z Wawelu.
Wyjątkowe spośród wielu. Karmelki z Wawelu. Błyskotliwy Janusz.
Spod piątki.
Czy wiesz, jakie grzyby atakują twoje stopy? Nie? My też nie wiemy. Dlatego w produktach przeciwgrzybicznych Stepper umieściliśmy aż pięć składników aktywnych. Pojedyncza substancja chroni tylko przed niektórymi rodzajami grzybów. Dopiero połączenie kilku składników aktywnych, jak w produktach Stepper, w pełni chroni stopy i paznokcie przed grzybicą. W linii Stepper znajdziesz aerozol, krem i sztyft oraz nowość. Stepper lakier. Stepper. Grzybicy nie przepuści.
Zapraszam na pierwszy dzień festiwalu.
Koncert Top. Wystąpią najpopularniejsi artyści w Polsce,
których płyty najlepiej sprzedały się w zeszłym roku.
Oto oni!
Maryla Rodowicz. Anna Maria Jopek. Stanisław Sojka. Jugopolis.
O kolejności w Złotej Dziesiątce decyduje ilość sprzedanych płyt.
Kto z nich zajął pierwsze miejsce?
Dowiemy się w trakcie koncertu Top.
W imieniu swoim zespołu B A I M zapraszam Was na jubileuszowy recital i bawcie się dobrze, bądźcie razem z nami.
Oglądaj najważniejsze muzyczne wydarzenie roku.
Sopot Top Trendy Festival dwa tysiące dwanaście od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego maja.
Zapraszam na dziesiąty jubileuszowy Sopot Top Trendy Festiwal dwa tysiące dwanaście. Przygotowałam dla Państwa specjalny koncert, recital pod tytułem czterdzieste urodziny Małgośki. Zapraszam.
Pierwszy dzień festiwalu. W piątek o dwudziestej.
Rozpoczynamy castingi do czwartej edycji Must Be The Music, tylko muzyka. Najbliższe castingi już w sobotę, dwudziestego szóstego maja w Gdańsku na scenie muzycznej Gdańskiego Archipelagu Kultury oraz dwudziestego siódmego maja w Olsztynie w Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych. Dekadę temu byliśmy piękni i młodzi.
Niektórym tak zostało do dziś.
Poprowadziliśmy wtedy pierwszy Sopot Top Trendy Festival.
Dlatego dzisiaj mamy wielką radość i przyjemny obowiązek zaprosić Was na wyjątkowy koncert jubileuszowy. Uwaga, wystąpią
Edyta Niak. Raz, dwa, trzy. Zakopower. Agnieszka Chylińska. Ich troje. Bracia. Borysewicz, Kukiz. Golec Orkiestra. Afromental. Drugi dzień festiwalu. W sobotę o dwudziestej.
Do zobaczenia.
Zapraszamy na castingi do drugiej edycji Got to Dance Tylko Taniec. Soliści, duety, formacje. Każdy styl ma szansę. Najbliższe castingi dwudziestego szóstego maja w Olsztynie w Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych i dwudziestego siódmego maja w Gdańsku na scenie muzycznej Gdańskiego Archipelagu Kultury.
Pytanie, kto zdobędzie tym razem statuetkę artysty Trendy dwa tysiące dwanaście? Dowiemy się już dwudziestego szóstego maja podczas Sopot Top Trendy Festival.
Drugi dzień festiwalu. W sobotę o dwudziestej.
Bądźcie z nami, zapraszamy.
Proszę Państwa, czy Państwo to widzą? Będzie, będzie bramka, musi być bramka, jedenasty metr. Co oni tam muszą przeżywać na tej murawie, jakież emocje. Ale czy ktokolwiek z nas mógłby przypuszczać, czego my tu będziemy świadkami? Nawet trener nie może na to patrzeć. Odwrócił się plecami do boiska, a niewątpliwy bohater dzisiejszego spotkania już szykuje się do strzału, bierze rozbieg i...
Przełącz się na bezpłatną naziemną telewizję cyfrową. Do odbioru wystarczy dekoder S T B lub telewizor z M P E G cztery.
Witamy dzisiaj Państwa w bardzo dobrych, łagodnych nastrojach, bo od wczoraj już wiemy, że z euro się zbliża i trzeba mieć łagodne nastroje i bardzo pokojowe.
Radosne przede wszystkim.
Tak.
Trzeba być optymistycznie nastawionymi. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Marek Kacprzak.
Magdalena Galiniak.
Dobry dzień z Polsat News. Mówimy o tym, bo jak Państwo pewnie już wiedzą, bo to wczoraj był najczęściej cytowany, najczęściej cytowane zdanie w internecie. Nie ma w Polsce bardziej pokojowo nastawionego polityka niż ja. I tak było przez dwadzieścia trzy lata mojej aktywności.
Od dwudziestu... Właśnie.
Jarosław Kaczyński to wczoraj powiedział.
dwadzieścia trzy lata.
No i
I zapowiedział, proszę Państwa, że będzie wyjątkowo e, spokojnie na euro. E, wszystkie polityczne spory wieszamy na kołku. Nie będzie żadnych demonstracji, przynajmniej PiS nie będzie ich organizował.